A po tych dośrodkowaniach bywało już groźnie w polu karnym Realu. Popatrzmy, bo tutaj pojedynek biegowy ruszył. Higuaín totalnie odpuścił Cejudo, któremu chyba coś się stało, to jest teraz jednak mniej istotne. I to będzie szansa na czwartą bramkę. Callejon!
Callejon, wychowanek Realu, który stawiany był przez Jose Mourinho za wzór innym wychowankom, którzy chcą tu zostać, akceptujący swoją rolę, to, że jest zmiennikiem. Często, często posyłany do boju w tym sezonie przez Jose Mourinho, to już jego 30. występ, 15. w wyjściowym składzie, no i strzela swojego trzeciego gola w tym sezonie Callejon.
Cała zasługa dla Gonzalo Higuaína, doskonała była ta akcja, a potem asysta Benzemy, to jemu dopiszemy punkty za asystę, chociaż wkładu Argentyńczyka w tę akcję przecenić się po prostu nie da. To on tam zupełnie zostawił za plecami Alvaro Cejudo, wyprowadził tę akcję, stworzył okazję Callejonowi, a Benzema za